Witam Państwa serdecznie na 16. sesji Rady Powiatu. Witam przybyłych mieszkańców, witam Państwa radnych, pracowników starostwa, zarząd na czele z Panem Starostą. Szanowni Państwo, przechodzimy do porządku dzisiejszej sesji. Witam media obsługujące dzisiejsze obrady. Rozumiem, że wszyscy Państwo radni otrzymali materiały na dzisiejszą sesję. Pozwólcie, że przedstawię porządek obrad. Punkt pierwszy, otwarcie 16. sesji Rady Powiatu. Punkt drugi, stwierdzenie prawomocności obrad sesji. Punkt trzeci, przyjęcie porządku obrad. Punkt czwarty, przyjęcie protokołów z 14 i 15 sesji Rady Powiatu. Punkt piąty, rozpatrzenie projektu i podjęcie uchwały Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim w sprawie uchwalenia programu ochrony środowiska dla powiatu tomaszowskiego na lata 2016-2019 z perspektywą do roku 2023. Punkt szósty, przedstawienie raportu z wykonania programu ochrony środowiska dla powiatu tomaszowskiego za lata 2013-2014. Punkt siódmy, rozpatrzenie projektu i podjęcie uchwały Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim w sprawie wyrażenia zgody na dzierżawę w trybie bezprzetargowym części nieruchomości gruntowej położonej w obrębie 23 Tomaszowa Mazowieckiego, oznaczonej numerem działki 779/2, ulica Oskara Lange. Punkt ósmy, rozpatrzenie projektu i podjęcie uchwały Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim w sprawie wyrażenia zgody na dzierżawę w trybie bezprzetargowym części nieruchomości gruntowej o powierzchni 1830 m2 położonej w obrębie 23 Tomaszowa Mazowieckiego, oznaczonej numerem działki 779/2, ulica Oskara Lange. Punkt dziewiąty, rozpatrzenie projektu i podjęcie uchwały Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim w sprawie wyrażenia zgody na dzierżawę w trybie bezprzetargowym części nieruchomości gruntowej o powierzchni 103 m2 położonej w obrębie 23 Tomaszowa Mazowieckiego, oznaczonej numerem działki 785/9, ulica Jana Pawła II. Punkt 10. Rozpatrzenie projektu i podjęcie uchwały Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim w sprawie ustalenia harmonogramu pracy oraz dyżurów w porze nocnej w dni powszednie, w niedzielę, święta i inne dni wolne od pracy, aptek ogólnodostępnych w okresie od 1 stycznia 2016 do 31 grudnia 2016 roku funkcjonujących na terenie powiatu tomaszowskiego. Punkt 11. Rozpatrzenie projektu i podjęcie uchwały Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim w sprawie przyjęcia programu współpracy powiatu tomaszowskiego z organizacjami pozarządowymi oraz podmiotami prowadzącymi działalność pożytku publicznego na rok 2016. Punkt 12. Rozpatrzenie projektu i podjęcie uchwały Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim w sprawie ustalenia w budżecie powiatu tomaszowskiego wykazu wydatków, które nie wygasają z upływem roku kalendarzowego 2015. Punkt 13. Rozpatrzenie projektu i podjęcie uchwały Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim w sprawie zmian w budżecie powiatu tomaszowskiego na 2015 rok. Punkt 14. Rozpatrzenie projektu i podjęcie uchwały Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej powiatu tomaszowskiego na lata 2015-2038. Punkt 15. Informacja o pracy Zarządu Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim w okresie między 14 a 16 sesją Rady Powiatu. Punkt 16. Interpelacje i zapytania radnych. Punkt 17. Wnioski i oświadczenia radnych. Punkt 18. Sprawy różne. Punkt 19.
Zamknięcie obrad 16. sesji Rady Powiatu. Czy ktoś z Państwa radnych albo zarząd chciałby wnieść w dzisiejszy porządek obrad jakieś zmiany? Nie widzę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Starosto. Pragnę przedstawić projekt uchwały Rady Powiatu w sprawie uchwalenia programu ochrony środowiska dla powiatu tomaszowskiego na lata 2016-2019 z perspektywą do roku 2023. Na podstawie artykułu 4 ustawy z dnia 5 czerwca 1998 roku o samorządzie powiatowym i ustawy z dnia 27 kwietnia 2001 roku Prawo ochrony środowiska, tu następuje podstawa prawna. Rada Powiatu Tomaszowa Mazowieckiego uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Uchwala się program ochrony środowiska dla powiatu tomaszowskiego na lata 2016-2019 z perspektywą do roku 2023, stanowiący załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnieniem programu ochrony środowiska dla powiatu tomaszowskiego na lata 2016-2019 z perspektywą do roku 2023 wykonany został ten program zgodnie z artykułem 17 ustawy z dnia 27 kwietnia 2001 roku ochrony środowiska, prawa ochrony środowiska jako zadanie zarządu powiatu na podstawie umowy zawartej 10 <clears throat> marca 2015 roku z firmą Greenkey z siedzibą w Poznaniu przy ulicy Nowy Świat 10. Uzyskał on pozytywne opinie Zarządu Województwa Łódzkiego pismem z 23 września 2015 roku, jak również Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w Łodzi 1 października 2015 roku oraz Państwowego Wojewódzkiego Inspektora Sanitarnego w Łodzi. Miało to miejsce 6 października 2015 roku. Przy opracowaniu programu ochrony środowiska dla powiatu tomaszowskiego zapewniono również udział społeczeństwa na podstawie artykułu 39 i 48 ustawy z 3 października 2000 roku o udostępnieniu informacji o środowisku i jego ochronie, udziale społeczeństwa w ochronie środowiska oraz ocenach oddziaływania na środowisko. Podając informacje na stronie internetowej powiatu tomaszowskiego, jak również BIP-u, naszego powiatu, na tablicy ogłoszeń w siedzibie Starostwa Powiatowego oraz w lokalnej prasie z załączoną informacją, że społeczeństwo ma prawo wnieść uwagi i wnioski do wyżej wymienionego projektu. Zgodnie z artykułem 18 wyżej wspomnianej ustawy Prawa ochrony środowiska program ten uchwala Rada Powiatu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Poproszę o stanowisko przewodniczącą Komisji Rolnictwa i Ochrony Środowiska.
Panie Przewodniczący, Komisja Rolnictwa i Ochrony Środowiska zapoznała się z programem, wystosowała swoje wnioski i opiniowała projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję nad projektem uchwały. Czy Państwo radni mają pytania? Proszę, pan radny Mariusz Węgrzynowski.
Ja mam tutaj jedno pytanie dotyczące strony 43 i rozwoju energii ze źródeł odnawialnych. Tutaj mamy pokazaną jedną możliwość związaną z budową elektrowni wiatrowych. Pytanie moje jest takie, czy Państwo ewentualnie skorzystaliście ze wszystkich opracowań, które mówią o szkodliwości tego rodzaju farm wiatrowych, które są stawiane na terenie naszego kraju. Dlaczego o to pytam? Ponieważ tutaj jest informacja, że w gminie Będków 3 takie instalacje wiatrowe powstały, a planowane są kolejne 4. I czy ewentualnie my możemy w jakiś sposób przeciwdziałać budowie takich farm wiatrowych, które ewidentnie niosą po prostu za sobą szkodę. Są to badania naukowe, które udowodniły, że taka forma pozyskiwania energii, ona niesie za sobą szkody. Dlaczego? Dlatego, że one są bardzo blisko usytuowane zabudowań ludzkich. W państwach Europy Zachodniej te farmy wiatrowe oczywiście istnieją, ale do najbliższych zabudowań jest kilka kilometrów. W przypadku Polski często to jest tak, że 300-400 metrów.
Się mogę odnieść do pana radnego pytania. Jednym z zadań jest rozwój energii odnawialnej. Tutaj w tej kwestii nie ulega wątpliwości, że teren bezpośrednio usytuowany pod konkretną, w tym wypadku, jak wspomina radny, budowę obiektu, no tej konkretnie, jak to pan powiedział, tej farmy wiatrowej, nie jest to bezpośrednio w konflikcie z tym obiektem, który jest usytuowany w określonych parametrach od ta farma, która jest usytuowana w określonych parametrach, które nam przedstawia niniejsze prawo. W tej chwili nie potrafię panu tu przedstawić, ponieważ ten projekt, jak już jak wspomnieliśmy, został opracowywany na podstawie danych zebranych przez wspomnianą firmę. Oni nam przedstawiają to, co możemy w danym konkretnym środowisku ewentualnie zainstalować. Nie znaczy to, że wszystkie plany uda się zrealizować oczywiście. Więc jeśli chodzi o konkretny jakiś przypadek, o którym tutaj radny chciałby wspomnieć, nie mogę się konkretniej odnieść.
Proszę.
Dlaczego ja to przywołałem, proszę Państwa? Bo jest taki zapis mówiący o tym, ponadto w tejże miejscowości planowana jest budowa jeszcze 4 elektrowni wiatrowych, a więc to nie jest coś, nad czym będą się, prawda, władze gminy zastanawiać, tylko są już konkretne jakieś działania, które być może zostaną zrealizowane w najbliższym czasie.
No, tak.
Każda budowa w jakiś sposób musi, jeżeli chodzi o uzgodnienia, przejść przez starostwo powiatowe i tutaj jest moja taka prośba, żeby ewentualnie podjąć takie działania, które by uniemożliwiły powstawanie takich właśnie farm wiatrowych na terenie naszego powiatu.
Pan starosta chciał głos zabrać, proszę bardzo.
Tak, jeśli mogę. <clears throat> Otóż, panie radny, ja chciałbym, no nie wiem, może zapoznać się z tymi ekspertyzami, do których pan dotarł, jak pan to określił, naukowymi, ponieważ do tych ekspertyz, do których ja dotarłem, to tam akurat opinia jest dokładnie odwrotna, że one nie stanowią zagrożenia, wręcz zagrożeniem jest pole elektromagnetyczne wokół tego urządzenia, które wcale nie jest większe jak pole elektromagnetyczne wytworzone przez sieci przesyłu choćby 220 kV. Ja wydaje mi się, że wiem, o czym mówię, dlatego że jestem z wykształcenia elektryk, energetyk. I ponieważ no, dotarłem do jakichś też, ja nie twierdzę, że pan nie ma racji, że pan dotarł do, bo być może ilu naukowców, tyle może być opinii czy ekspertyz, więc na pewno zdania są podzielone i nie możemy stawiać sprawy w sposób jednoznaczny, twierdząc, że budowa na naszym terenie jest niewskazana, bo jest to szkodliwe dla społeczeństwa. Tak naprawdę to, że to się ujmuje w programie, to jest to coś, co stwierdza, że być może na tym terenie powstanie, bo tak naprawdę czy powstanie, to zależy od inwestora, który ewentualnie będzie.
To wójtowie opracowują miejscowe plany zagospodarowania przestrzennego i to tam właśnie są zapisy mówiące o tym, że dopuszczają taka zabudowa, taka, no nie zabudowa, to jest, no, takie obiekty są dozwolone. To nie jest jedyna gmina Będków, bo wręcz jeśli chodzi na przykład o gminę Żelechlinek, to wójt bardzo intensywnie zabiega, prowadzi rozmowy z inwestorem, żeby na jego terenie takie fermy wiatrowe powstały. I o ile nie znam lokalizacji w gminie Będków, to na pewno znam lokalizację w gminie Żelechlinek. I tam jest w dalekich polach, bardzo odległych od zabudowań, bo to jest na granicy wsi Żelechlin i Karolinów. A więc do zabudowań to jest co najmniej kilometr, tak w jedną, jak i w drugą stronę. Więc program jak gdyby nie wyklucza czegoś takiego, ale program nie mówi, że tam ma to powstać. Bo tam, czy tam to powstanie, to będzie wynikało z miejscowego planu zagospodarowania gminy, a nie naszego programu. Owszem, to będzie skorelowane z naszym programem, ale to dokumentem, decyzją administracyjną jest pozwolenie na budowę, a pozwolenie na budowę bierze pod uwagę lokalne uwarunkowania i miejscowy plan zagospodarowania, a nie program no, ochrony środowiska. Owszem, to się uwzględnia też, bo ma to jakiś tam jest to jakiś tam czynnik, ale to nie jest coś, co decyduje o tym, więc po pierwsze, nie zgadzam się z tak jednoznaczną opinią, że farmy są szkodliwe, bo tego jeszcze nikt nie udowodnił. To są opinie i to opinie, tak jak powiedziałem, podzielone. A po drugie, czemu my mamy ingerować i zabraniać gminie robienia czegoś, co gmina chce? Bo to gmina tak naprawdę jest gospodarzem terenu i to ona decyduje o tym, czy te fermy powstaną, nie powstaną, bo wystarczy, że podejmą stosowne uchwały Rady Gmin i fermy mogą nie powstać. Ale ja nie chciałbym być tym, który no, gminom coś zabrania. Tym bardziej coś, co nie jest jednoznacznie przesądzone.
Rozumiem, że odpowiedź, tak? Proszę bardzo.
Panie starosto, ja w najbliższym czasie przedstawię panu te opracowania, po prostu złożę do pana na sekretariat, żeby mógł pan się z nimi zapoznać. A dlaczego tylko tutaj wspomniałem o gminie Będków? No po prostu ona jest tutaj przywołana akurat w tym konkretnym przypadku i nie mam wiedzy na temat innych gmin, jeżeli chodzi o nasz powiat.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie widzę, to zamykam dyskusję nad projektem uchwały i poddaję projekt pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem niniejszego projektu uchwały, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto z Państwa radnych jest przeciwny? Dziękuję. Kto z Państwa radnych się wstrzymał? Dziękuję bardzo. A więc stwierdzam, że w głosowaniu brało udział, tak? Brało udział 21 radnych, 3 radnych wstrzymało się od głosu, więc za uchwałą głosowało 18 radnych. Zatem uchwała została przyjęta zwykłą większością głosów. Dziękuję bardzo.
Przechodzimy do kolejnego punktu dzisiejszego porządku obrad. Punkt szósty. Przedstawienie raportu z wykonania programu ochrony środowiska.
Jeśli chodzi o raport wykonania programu ochrony środowiska dla powiatu tomaszowskiego na lata 2013-2014, mieliście Państwo również okazję na Komisji Rolnictwa dokładnie się z nim zapoznać. Niemniej do dokumentu wykonanego, również ten dokument został również wykonany przez firmę Greenkey z Poznania, którego obowiązek sporządzenia przedstawia Radzie Powiatu wynika z artykułu 18 ust. 2 ustawy Prawo wodne środowiska. Zawiera on informacje o zrealizowanych w latach 2013-2014 przedsięwzięć i zadań wynikających z obowiązujących dotychczas programu ochrony środowiska. Obejmuje generalnie zadania gospodarki wodno-ściekowej, gospodarki odpadami, ochrony przed polami elektromagnetycznymi i hałasem, ochroną powierzchni i ziemi i przyrody, jak również edukacji ekologicznej oraz energii odnawialnej. Z tym raportem przypuszczam, że mieliście Państwo okazję dokładnie się zapoznać. Jeśli będą jakieś pytania, bardzo proszę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy Komisja Rolnictwa i Ochrony Środowiska stanowisko swoje chciała jakieś, jeśli chodzi o ten raport, wyrazić?
Panie Przewodniczący, Komisja Rolnictwa i Ochrony Środowiska zaopiniowała pozytywnie raport.
Dziękuję bardzo. Czy Państwo radni mają jakieś pytania? Proszę bardzo, pan radny Mariusz Wierzchnowski.
Jedno pytanie dotyczące tego punktu związanego z hałasem. Tu mamy taką informację, że podmiot, który powinien takie badania przeprowadzić, w roku 2013 tych badań dotyczących wielkości hałasu na terenie naszego powiatu nie przeprowadził, a nie ma natomiast badań umieszczonych z roku 2014. Moje pytanie jest takie, że od momentu opracowywania tego raportu do momentu dzisiejszego, czy jakieś informacje na ten temat mamy, bo to już jest końcówka roku 2015.
Może zaraz postaram się odpowiedzieć, jeśli chodzi o hałas. Może jakbyście Państwo byli uprzejmi, jak właśnie już tu radny wspomniał, na stronie 54 mam przedstawioną.
Strona 17.
Na stronie 54 mamy przedstawioną tabelę.
Tak jest. Tak. Jest.
Wykonanie wskaźników realizacji zadań w latach 2013-2014. Wskaźnik monitorujący ilość kontroli w zakresie emitowany hałas, w szczególności w sąsiedztwie zabudowy mieszkaniowej. W roku 2013 nie mieliśmy takich badań, w 2014 mieliśmy dwa badania. Średnie przekroczenie hałasu na drogach zarządcy dróg zgodnie z rozdziałem 2 i 5, czyli możemy się do niego odnieść.
Tam nie ma.
To już to zrobimy.
Tak, ale nie ma tej informacji.
I tak. Faktycznie mieliśmy pewne przekroczenia i to nam tabela numer 11 na stronie 18 potrafi to zlustrować. I generalnie możemy podkreślić, że gdy będziemy mieli dobre drogi, czyli dobra nawierzchnia, gdzie nie będziemy mieli zbyt dużo hamowania, czyli tarcia, w związku z tym zdecydowanie hałas nam się wyeliminuje. Następnie, gdy będziemy starali się, bo jak zauważyliście Państwo, mamy tu wyszczególnione konkretne ulice i wskaźniki, w których miejscach zostają one przekroczone. I tak faktycznie ulica Białobrzeska należy do jednej z takich, gdzie ten wskaźnik jest zdecydowanie przekroczony, jeśli chodzi o decybele.
Ja myślę, może się wtrącę, panie przewodniczący, ale radnemu nie o to chodzi. Chodzi, czy mamy te dane, czy nie, bo robi to Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska. Nie mamy tych danych, panie radny, ani za 13, ani za 14 rok. 15 trwa. No, nie mamy tutaj oddziaływania na nich, no cierpliwością czekamy.
Nie dotarły do nas.
Jak będą, na pewno będą może w kolejnym raporcie ujęte. Także tu nie chodzi generalnie o, rozumiem, hałas, że co go powoduje, tylko o konkretnie.
Tak, bo nie ma danych.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę, zatem dziękuję bardzo. Przechodzimy do kolejnego punktu, ponieważ to było przedstawienie informacji, nie będziemy tego głosować ani przyjmować. Punkt siódmy. Rozpatrzenie projektu i podjęcie uchwały Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim w sprawie wyrażenia zgody na dzierżawę w trybie bezprzetargowym części nieruchomości gruntowej położonej w obrębie 23, oznaczonej numerem działki 779/2, ulica Oskara Lange. Poprosimy panią Ilonę Pełkę o przedstawienie projektu uchwały.
Szanowni Państwo, został przedstawiony projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na dzierżawę w trybie bezprzetargowym części nieruchomości gruntowej położonej w obrębie 23 Tomaszowa Mazowieckiego, oznaczonej numerem działki 779/2, ulica Oskara Lange. Tu następuje podstawa prawna. Rada Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim uchwala co następuje. Wyraża się zgodę na dzierżawę w trybie bezprzetargowym części nieruchomości gruntowej o powierzchni 42 metry 28 cm położonej w obrębie 23 Tomaszowa Mazowieckiego przy ulicy Oskara Lange, oznaczonej numerem działki 779/2 na okres 3 lat na prowadzenie działalności związanej z funkcjonowaniem pawilonu handlowo-usługowego. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podana zostanie do publicznej wiadomości przez jej wywieszenie na tablicy ogłoszeń w Starostwie Powiatowym w Tomaszowie Mazowieckim. Uzasadnienie tej uchwały to jest, znaczy okres dzierżawy, znaczy obecna umowa dzierżawy dobiega końca z końcem roku, z 31 grudnia 2015 roku. Żeby można było zawrzeć umowę dzierżawy na kolejne lata z tą samą osobą, musi być wyrażona zgoda.
Dziękuję bardzo. Prosimy o opinię przewodniczącego Komisji Bezpieczeństwa Publicznego i Transportu.
Komisja Bezpieczeństwa Publicznego i Transportu pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Dziękuję. Również poproszę o opinię przewodniczącego Komisji Budżetu i Planowania Gospodarczego.
Komisja Budżetu i Planowania Gospodarczego również pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję nad projektem uchwały. Kto z Państwa radnych ma pytania? Proszę bardzo, pan radny Mariusz Węgrzynowski.
W sumie takie jedno pytanie chyba do tych trzech projektów uchwał. Trochę zaczęliśmy rozmawiać na temat tych uchwał tak szerzej na Komisji Budżetu i tam padło takie pytanie, moje pytanie jest tutaj do pana starosty, czy ci wnioskodawcy występowali na dłuższy okres niż 3 lata? I usłyszeliśmy odpowiedź, że były takie propozycje, żeby to był okres powiedzmy 10 lat, tak żeby można było jakieś większe pieniądze zainwestować, ale nie usłyszeliśmy odpowiedzi, dlaczego akurat na 3 lata, a nie na dłuższy okres czasu.
Proszę, panie starosto.
Czemu zarząd się powiedzmy nie przychylił do tych wniosków, które opiewały na jakąś większą ilość lat?
No chociażby z tego powodu, że ulica Oskara Lange planujemy gruntowną przebudowę, nie tylko polegającą na naprawie nawierzchni chodnika, ale i zrobienie kostki, ścieżki rowerowej, a więc tam będzie przebudowa dość gruntowna, będzie również modernizowana sieć ciepłownicza, więc będzie naprawdę wielki remont w przyszłym roku, rozkopujący wszystko. No i może po remoncie zmienimy zdanie.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę, zatem zamykam dyskusję, poddaję projekt uchwały pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem niniejszego projektu uchwały, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto z Państwa radnych jest przeciwny? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że w głosowaniu brało udział 20 radnych. Uchwała została przyjęta jednogłośnie.